Dzień dobry, dzieciaki. Przeczytam Wam dzisiaj nową książeczkę z cyklu Przygody Fenka pod tytułem Nowy kolega. Myślę, że już polubiliście Fenka. I wiecie, że Fenek uczęszcza do przedszkola już cały rok. Bardzo lubi to miejsce, zna tutaj wszystkie dzieci i uwielbia się z nimi bawić. W grupie z naszym Fenkiem są jego najlepszy przyjaciel kotek Max i świstak Karol, dwie żabki Maja i Ala, niedźwiadek Leon oraz sówka Hania i jeszcze kilkoro dzieci. Dziś jednak dołączy do nich ktoś jeszcze, krecik Staś. Pani Panda dzieciom opowiada o nim. Staś przeprowadził się z rodzicami z nadmorza i będzie teraz mieszkał w naszym miasteczku. Staś trochę różni się od innych dzieci, ponieważ jest niewidomy. Czy wiecie, co to znaczy? Oczka Stasia nie działają tak, jak powinny i dlatego chłopiec nic nie widzi. Przed jego oczami cały czas jest ciemność. Posłuchajcie, Fenek ani jego przyjaciele nigdy dotąd nie widzieli człowieka niewidomego. Wszyscy czekają na Stasia z niecierpliwością. Nawet trochę próbują, jak to jest nie widzieć. Wreszcie już jest. Staś wchodzi do sali razem z mamą. Oboje witają się z panią Pandą, która pomaga chłopcu zająć miejsce wśród dzieci. Wszystkie przedszkolaki uważnie mu się przyglądają. Witaj, Stasiu, witamy cię w naszej grupie, mówi pani Panda. Wszyscy nie mogliśmy się doczekać, by cię poznać. Staś uśmiecha się. Czy opowiesz nam coś o sobie? Chętnie. Mam na imię Staś. Wcześniej mieszkałem w innym mieście, nad morzem, ale tata zmienił pracę, dlatego przyjechaliśmy do słonecznej krainy. Bardzo lubię śpiewać, dodaje po chwili i mówi coś pani Pandzie na uszko. Moi drodzy, pani Panda uśmiecha się. Staś chciałby was bardzo poznać. Jak już wiecie, nie może was zobaczyć. Dlatego jest inny sposób, żeby się przekonać, jak wyglądacie. W jaki sposób Fenek nie może ukryć zdumienia? Inne dzieci też są zaciekawione. Pani Panda pomaga Stasiowi podejść do Fenka, a on wyciąga ręce i zaczyna delikatnie dotykać jego rączki, a potem jego buzi. Hmm, jakie masz duże uszy, mówi Staś. A następnie w ten sam sposób poznaje inne dzieci.
Dotyka żabki Mai i zachwyca się jej gładką zieloną skórą, jej długimi, zgrabnymi nóżkami i szerokim uśmiechem. A potem dotyka także kotka Maxa i poznaje, jakie ma miękkie futerko, że ma wąsy. I tak po kolei wszystkie dzieci poznaje. Kochani, pani Panda wyjęła książkę z zaplecza i mówi: zapraszam teraz was do stolików. Pora na ćwiczenia z literkami. Rozdaje każdemu przedszkolakowi jego książeczkę. Fenek i Max z ciekawością zaglądają na tę, którą pani Panda kładzie przed Stasiem. Dlaczego twoja książeczka nie jest kolorowa, jest biała i ma takie dziwne, wypukłe kropki, pyta Fenek. To nie kropki, to są literki, mówi Staś i dotyka ich palcami. Pani Panda włącza się do rozmowy. Staś przecież nie może zobaczyć literek, więc musi odczytywać je palcami. Wszystkie przedszkolaki gromadzą się wokół Stasia. Są bardzo zaciekawione. Literka A to jedna kropka, wyjaśnia Staś. A literka B, jak Max, dopytuje kotek Max, to trzy kropki, dwie na górze i jedna na dole, mówi Krecik. Po chwili wszystkie dzieci wiedzą już, jak wyglądają literki rozpoczynające ich imiona. Ala ma literkę A, a inne dzieci, jak myślicie? Ten alfabet ma swoją specjalną nazwę, mówi pani Panda. To alfabet Braille'a, wyjaśnia. Alfabet Braille'a, próbuje powtórzyć Fenek. Zdecydowanie łatwiejsza jest nazwa kropeczkowy alfabet, mówi z uśmiechem. Stasiowi i innym dzieciom też się to podoba. Taka nazwa. Po chwili Fenek zaczyna się zastanawiać, myśli i wpada na pewien pomysł. Zamyka oczy i próbuje paluszkiem rozpoznać literki na w książeczce Krecika. Dotyka ich bardzo powoli i bardzo uważnie, a jednak nie udało mu się rozpoznać ani jednej literki. Jest bardzo zawiedziony. Popatrzcie, tutaj literki są napisane każda z osobna. I kiedy zamkniemy oczy, możemy je rozpoznać, ale to jest bardzo trudne i bardzo długo trzeba ćwiczyć.
Nasz bohater jest bardzo, bardzo zawiedziony. Jak ty to robisz, Stasiu? Pyta. Staś uśmiecha się i mówi: moja mama powiada, że palce zastępują mi oczy. Nie mogę nic zobaczyć, ale jestem za to świetny w rozpoznawaniu palcami. Wszystkie przedszkolaki przypatrują się uważnie palcom Stasia. Wyglądają zupełnie normalnie, a jednak są naprawdę wyjątkowe. Tymi palcami Stasio już potrafi czytać nawet książkę. Fenek i Max bardzo polubili nowego kolegę. Nie odstępują go ani na krok i zadają mu mnóstwo pytań. Hmm. Czy możecie mi powiedzieć, jak wygląda wasza sala? Pyta Staś. Chłopcy są zachwyceni tym zadaniem. Bardzo dokładnie opowiadają Stasiowi o wszystkich zabawkach, które znajdują się w sali. Nie zapominają nawet o tych, których nie lubią i którymi się nie, nie, niezbyt chętnie bawią. Staś uśmiecha się. Teraz już wiem, jak wygląda nasza sala. To prawie tak, jakbym ją widział. Chłopcy oprowadzają go dalej. Fenek i Max są bardzo zadowoleni, że opowiadanie poszło im tak dobrze. I mówią tak. To tak, jakbyśmy byli twoimi oczami, wpada na pomysł Fenek i cała trójka głośno się śmieje. Bo oto Staś zyskał nowych przyjaciół. Bardzo się wszyscy polubili i od dzisiaj każdy z nich chciał się przyjaźnić z nowym krecikiem. Ale oto już przyszli rodzice Stasia i zabrali go do domu. Teraz możemy jeszcze sobie poopowiadać, tak jak pani opowiadała z dziećmi. Wyobraźcie sobie, że Staś jest osobą niepełnosprawną. Czasem potrzebuje pomocy, ale tej pomocy możemy mu udzielać tylko w taki sposób, w jaki on sobie życzy. Pani Panda oprowadzała go po przedszkolu. Dzieci opowiadały mu, gdy ich poprosił, i odpowiadały na jego pytania. Nie wolno traktować osoby niepełnosprawnej jak osoby, która nic nie potrafi. Sami widzieliście i byliście zadziwieni, ile potrafił Staś zrobić sam. Potrafił czytać książkę, która była wydrukowana w całkiem inny sposób przy pomocy wypukłych punkcików. I nie był tego w stanie zrobić żaden inny przedszkolak. Posłuchajcie teraz mnie bardzo, opowiedzcie tę historię swoim dziadkom i swoim rodzicom. Trzymajcie się, pa, do usłyszenia.